Cześć, z tej strony Dritter. Dzisiaj pokażę wam 10 pomysłów na ścieżki w Minecraft. Ostatni film bardzo dobrze się przyjął, miał 240 wyświetleń i 16 łapek w górę. Jeśli spodoba Ci się film, zostaw suba na kanale i łapkę w górę, żeby nie ominęły Cię więcej ciekawych filmów tego typu. A my przechodzimy do filmu. Pierwszą ścieżką, którą wam zaprezentuję, jest taka zwykła ścieżka, której użyźniamy normalnie łopatą, klikając prawy przycisk myszy. Dookoła są jakieś trawy większe, mniejsze i w dodatku coarse dirt, to znaczy dirt z żwirem wymieszany. Wtedy powstaje wam coarse dirt, który nie zarasta trawą i na tym możecie na przykład guzik postawić jako kamień, który będzie często korzystany w ścieżkach. I my przechodzimy do następnej ścieżki od razu. Nie ma czym więcej gadać w tej ścieżce. Następnie jest taka kamienista, niby trochę w góry idziemy. Mamy cobblestone, stone i oczywiście normalną ścieżkę i kamyczki małe. No i mała winorośl? Nie, roślinność. Ojej. Następnym jest taka kamienna górska już w górach, bez prawie roślinności. Mamy w niej andezyt, stone i cobblestone razem wymieszane tak mniej więcej po skośnie, niektóre są, jak możecie zauważyć. I oczywiście znowu super ekstra kamyczki. Więc teraz przechodzimy do bardziej piaszczystej, takiej żwirowej ścieżki. Tutaj mamy beton wzięty, tak szary beton, quartz dirt znowu z guzikami, kamyczkami, żwir i glina. Moim zdaniem fajnie to się prezentuje. No i ja bym korzystał tak, jakbyśmy szli na plażę, po czym zmieniali tą ścieżkę mniej więcej taką, żeby się zmieniała, żeby bardziej coraz piaszczysta. Tutaj znowu mamy jak to się nazywało? No tą glinę, taką terakotę. Tu mamy żwir, tu znowu tą glinę, piasek, kamyczek, oczywiście kaktus dla urozmaicenia. No i piasek tu jest, a to jest ubity piasek. Smooth stone. Nie wiem, to się chyba kraftuje jak cegły. Tutaj mamy zalesioną starą ścieżkę z quartz dirta, gravela z normalnej ścieżki tej z łopaty i quartz dirta już mówiłem. No i mamy ładne kwiatki do ozdoby, lampiony i oczywiście kamyczek jako guzik. A tu mamy także pod tymi choinkami to rośnie podzol po angielsku. <clears throat> Nie wiem, jak to się nazywało po polsku.
Więc tak, następna jest netherowa, więc bo możecie budować netherowe też ścieżki oczywiście. Tu mamy normalny, tak to się nazywa, netherrack, a tutaj mamy te netherrackowe briki, cegły, jasne i ciemne i mamy między nimi magma bloki 3, które rozświetlają nam tą ścieżkę i sandstone'a, który fajnie to urozmaica. Następna ścieżka jest nietypowa, taka wodna. Mamy zbudowaną z niego, zbudowaną nią, jest zbudowana z cobblestone'a, oczywiście kamyczka, lilii, dirta, gravelu. No i w środku podawałem różne akcesoria wodne, tak jak te, jak to się nazywało? Te lilie, nie lilie, to są lilie. Wodorosty i te takie, nie wiem, co to jest, takie co świeci. Znaczy teraz nie świeci, może na tych shaderach dlatego nie świeci, ale normalnie to świeci. Następna jest piastyczna, taka pustynna, gdzie jest zbudowana z zwykłego piasku, z tego udeptanego piasku, utwardzonego i z schodków, które robią takie wgłębienia. Mi się wydaje, że fajnie to pasuje. Ostatnią ścieżką na dziś jest ścieżka endowa, która po prostu ma schodki postawione, cały blok, schodek, cały blok, a tutaj mamy filary z tego zbudowane. Tu mamy endrody dla oświetlenia i oczywiście piękne czerwone róże. Na tym byśmy skończyli ten odcinek. Myślę, że wam się bardzo spodobało. Bardzo spodobało. Napiszcie w komentarzu. Następnym będą lampiony. Lampiony? Latarnie. Więc ja już nie mogę się doczekać, wy na pewno też. Teraz będziecie mogli super, hiper dom zbudować. Więc do zobaczenia i cześć.